Szejkowie czekają na baryłki ropy, a my jedziemy na Mistrzostwa Europy. Widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dlaczego ten wierszyk? Rozmawiałem w ogóle z kolegą kilka dni temu i on przypomniał mi przecież, że jak rozpoczynaliśmy, jak rozpoczynaliśmy prowadzenie kanału KosakChess, no to pierwsze filmiki na tym kanale, jakie możecie zobaczyć, zawierały ten strasburgerowy wierszyk na samym początku. I to miała być taka moja domena. Po jakimś czasie z naturalnych przyczyn to, to zanikło. Trochę mi też nieznanych. Ale nie widzę zupełnie problemu, żeby do tego nie wrócić, bo, no bo w sumie, <laughs> no bo w sumie, no bo w sumie czemu nie? Widzowie, tak, runda zero indywidualnych Mistrzostw Europy. Yy, co to oznacza? To oznacza, że kiedy dziś widzicie ten filmik, no to ja już jutro yy, wraz z całą polską ekipą, którą sobie zobaczymy w dalszej części filmu, yy, pojedziemy do Rumunii grać jedenaście rund w szachy, ale to nie jest właśnie byle jaki turniej, tylko są to yy, Mistrzostwa Europy. Yy, na samym początku chciałbym wam przedstawić szczegóły w ogóle, yy, jak wyglądają takie mistrzostwa, kto może w nich zagrać, jakie są nagrody do wygrania i tak dalej, i tak dalej. Przejdziemy sobie przez najważniejsze części tego komunikatu. Ja trochę będę coś w międzyczasie dopowiadał. W drugiej części filmu przejdziemy sobie do listy zawodników, zobaczymy, jak prezentują się moje matematyczne szanse na, na podbijanie rumuńskiej ziemi, jak również innych Polaków tam występujących. Widzowie, przejdźmy do ogląda-, yy, <laughs> no, no wy przejdźcie do oglądania, a my przejdźmy do omawiania tego komunikatu. Pierwsza, najważniejsza informacja. From czternastego marca do dwudziestego siódmego marca yy, odbywają się Mistrzostwa Europy, więc przez dwanaście dni tak naprawdę yy, będziecie mieli, słuchajcie, analizy partii. Dlaczego przez dwanaście dni? No bo jest runda zero i jedenaście partii, które sobie rozegramy. Yy, więc tak, tak, dwanaście analiz partii pojawi się na tym kanale. Pierwszy, yy, to będzie mój pierwszy poważny turniej klasyczny też w tym roku, yy, bo ligi weekendowe, okej, są poważne, ale turniej klasyczny, nie nazwałbym tego turniejem klasycznym. Yy, w Mistrzostwach Europy może wziąć udział każdy. Każdy, kto należy do jakiejś tam, do krajowej federacji, no w tym przypadku wy, Polacy, jeśli jesteście zawodnikiem zrzeszonym do Polskiego Związku Szachowego, możecie zagrać w Mistrzostwach Europy. Natomiast yy, Wiąże się to z kosztami. I to możemy od razu do kosztów przejść, bo tutaj te informacje to dla nas są mało istotne. Zobaczcie teraz tak, jeśli ty, widzu, który najprawdopodobniej nie posiada tytułu od G M do F M, musi zapłacić sto trzydzieści euro wpisowego plus obowiązkowo sto euro wpisowe, sto euro opłaty rejestracyjnej. Może tak to sobie przetłumaczymy. Więc osoby bez tytułu płacą dwieście trzydzieści euro samego wpisowego, tak? No to, to jest tysiąc złotych na same wpisowe. W turnieju, w którym prawdopodobnie zbierzesz bęcki. <laughs> Więc dlatego pewnie yy, nawet mimo to, że każdy może zagrać, to jak zobaczymy, lista startowa nie ma trzech milionów zawodników, tylko raptem czterystu, bo wpisowe jest niestety duże. Nie ma czegoś takiego jak warunki, nie ma czegoś takiego jak zniżka na wpisowe. No ja właśnie płacę tego wpisowego mniej, no bo sto sześćdziesiąt pięć euro, z racji, że posiadam tytuł na liście startowej jeszcze I M, ale podobno w trakcie tych mistrzostw ma zostać nadany tytuł arcymistrza. Nie wiem, jak to się odbędzie, podobno będzie rozgrywany kongres FIDE na, w trakcie Mistrzostw Europy. Więc ja płacę sześćdziesiąt pięć euro wpisowego plus sto euro tej opłaty rejestracyjnej, więc to już jest sto sześćdziesiąt pięć euro samego wpisowego. Yy, tak, yy, tutaj są oczywiście jakieś warunki dotyczące tego, dotyczące deadline'u zapłacenia wpisowego. Yy, gramy jedenaście rund, dziewięćdziesiąt minut na czterdzieści posunięć, yy, czyli standardowe tempo klasyczne z kontrolą, yy, gdzie po czterdziestym posunięciu dodaje się trzydzieści minut dla każdego zawodnika. Więc partie będą długie, mogą trwać naprawdę nawet do spokojnie do, do sześciu, do sześciu godzin. Ale gdzieś tak przy, przypuszczam, że mniej więcej partie po trzech, czterech godzinach yy, tak standardowo mogą się kończyć. No więc mamy do czynienia z takimi <laughs> klasycznymi szachami klasycznymi, bardzo ładnie mówiąc. Yy, to nas nie interesuje. O, to, to nas może interesuje, bo tu, widzowie, przechodzimy do zakładki nagród. Mhm, tak, to może nas interesować. Yy, zobaczcie, że mistrz Europy zgarnia dwadzieścia tysięcy euro. Yy, nagrody są rozlokowane do dwudziestego trzeciego miejsca, natomiast yy, tutaj yy, chyba, że tu nie ma w ogóle wzmianki o tym. O, rok temu na Mistrzostwach Europy ja zająłem miejsce dwudzieste siódme, a mimo to załapałem się na nagrodę, tam dostałem jakieś yy, pięćset euro chyba.
Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że mamy do czynienia z tak zwanym systemem dzielenia nagród Horta, który sprawia, że jeśli są zawodnicy, którzy się znajdują w tej samej grupie punktowej, czyli na przykład zawodnik, który jest osiemnasty i przynależny jest mu tysiąc sto euro i zawodnik dwudziesty siódmy, który również ma tyle samo punktów, no ale nie jest w tej y, liście tej top dwadzieścia trzy, którą tutaj mamy wspomnianą, no to wówczas każdy z zawodników, który y, znajduje się w grupie punktowej, która, y, której przynależy jakaś nagroda, ja nie wiem, czy ja to dobrze tłumaczę, ale <laughs> dobra, no może inaczej. Jest, dajmy na to, zawodnik, pierwszy zawodnik z y, wynikiem siedem i pół punktu zajął miejsce piętnaste, co nie? Pierwszy zawodnik z wynikiem siedem i pół punktów zajął miejsce piętnaste, ale zawodnik z miejscem trzydziestym yy, też zdobył siedem i pół punktu, więc pan Hort wpadł na genialny pomysł, no tak z przymrużeniem oka, trochę mi się ten Hort nie podoba, bo system Horta nagradza tych, którzy mają yy, gorszą wartościowość pomocniczą, a karze tych, którym poszło w turnieju ewidentnie lepiej, bo zawodnik, który zajął miejsce piętnaste, nie dostanie tego tysiąca czterystu euro, bo on swoją nagrodą będzie musiał się podzielić z całą resztą zawodników, którzy są w tej samej grupie punktowej co on. Ja tak na przykład, ja zabrałem komuś pieniądze rok temu. Zabrałem komuś pieniądze, bo ja zająłem miejsce dwudzieste siódme, czyli nie znajdowałem się w top dwadzieścia trzy, nie znalazłem się w miejscach nagrodzonych, no ale z racji, że byłem w grupie siedmiu i pół punktowców, którzy, yy, niektórzy, niektórzy z nich załapali się na nagrody, musieli się ze mną częścią nagrody podzielić. Ja akurat niestety nie wiem, jak matematycznie to się prezentuje. Mi kiedyś próbowano to tłumaczyć, ale jestem oporny na zdobywanie takiej wiedzy, yy, więc nie pamiętam. Yy, bardzo ten system niestety mi się nie podoba, no bo ja jak yy, zagrałem oczywiście wtedy bardzo dobry turniej, ale nie załapałem się komunikatowo na nagrodę, no nie powinienem jej dostać. Nie mogę, oj przepraszam, przepraszam najmocniej, no nie mogę komuś zabrać nagrody. <laughs> Nie można tak, nie można tak, no ale tak jest. No ale niestety tak jest. Dodatkowo mamy nagrody dla najlepszej kobiety, najlepszego juniora, najlepszego seniora, najlepszego w ogóle rumuńskiego gracza. Także najlepszy rumuński gracz może zgarnąć tysiąc euro, a rumuńscy gracze są całkiem przyzwoici, chociażby Konstantin Lupulescu, którego możecie kojarzyć z Q and A, o którym tak ciepło się <laughs> wypowiadam. Co widzowie? Yy, więc yy, tak, yy, tu mamy nagrody. A, no i tutaj w ogóle ważna informacja. Zobaczcie, że tak. Yy, w nawiązaniu do regulaminu FIDE dwadzieścia, top dwadzieścia graczy kwalifikuje się do Pucharu Świata. To by też był temat poruszany w na poprzednich mistrzostwach, gdzie ja zająłem te miejsce dwudzieste siódme, no i napisałem, że siedmiu gra, y, zabrakło mi siedmiu miejsc do tego, żeby do Pucharu Świata awansować. Y, dla osób, które nie wiedzą, czym jest Puchar Świata, to jest taki najbardziej prestiżowy, indywidualny turniej, y, o, znaczy no nie open, bo jest to jednak dla... Znaczy open pod względem takim, że mogą w nim y, brać udział i kobiety, i mężczyźni, więc pod tym względem open, ale samo do, zakwalifikowanie się do Pucharu Świata jest naprawdę trudną rzeczą i sam udział w Pucharze Świata ja już bym nazwał prestiżowym bardzo. Jak dostaniemy się do Pucharu Świata, będziemy się tym przejmować. <laughs> W każdym razie też może warto wspomnieć, że edycję z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego wygrał nomen omen Jan Krzysztof Duda i zgarnął pokaźną nagrodę tam stu tysięcy dolców. Eee, tylko tutaj mamy gwiazdkę. Tu mamy gwiazdkę. I ja przypuszczam, że ta gwiazdka tyczy się faktu takiego. No bo tak, w poprzednich mistrzostwach Europy brali, yy, są zawodnicy, którzy grali i w poprzednim roku, i w tym roku. Więc jak wydarzy się sytuacja, że dajmy na to Aleksander Indić, czyli mistrz Europy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w tym roku również zajmie miejsce w top dwadzieścia i dos- czyli tym samym dostanie się do Pucharu Świata, co nie ma sensu, no bo dostał się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wówczas kolejna osoba z listy otrzymuje miejsce za Aleksandra Indicia. Czyli jeśli osoby, które w poprzednich mistrzostwach Europy i dostały się do Pucharu Świata, dostaną się również do Pucharu Świata w tej edycji, oddają miejsce kolejnemu graczowi, czyli, dobra, tu bo ja tak może to tłumaczę pokrętnie, ale mam nadzieję, że to jest jasne. Yy, wyobraźmy sobie, że w tegorocznej edycji Mistrzostw Europy dziesięciu zawodników, którzy już mają awans do Pucharu Świata, zajmują miejsce w top dwadzieścia. Oznacza to, że wszyscy zawodnicy z top trzydzieści, dwadzieścia plus dziesięć, dostaną się do Pucharu Świata, więc yy, teraz paradoksalnie nie trzeba będzie walczyć o takie stricte top dwadzieścia, bo prawdopodobnie jakieś miejsce delikatnie dalsze niż dwudzieste może zapewnić awans do Pucharu Świata, ale dobra, widzowie, my się na to nie nastawiamy, bo nastawianie się nie prowadzi do niczego dobrego. Naszym celem będzie granie w szachy, granie dobrych szachów, a co będzie, to będzie, tak jak zresztą było ostatnio. Co będzie, to będzie. Graliśmy sobie w szachy i wyszło, i wyszło to naprawdę dobrze, więc mam nadzieję, że ta tendencja w tym roku też się utrzyma. Tutaj mamy całą rozpiskę. W ogóle link do całego komunikatu będziecie mieli w opisie filmu, więc się nie martwcie, będziecie sobie mogli to sprawdzić na własną rękę. Mamy dzień wolny i to jest, powiem tak, ja Z jednej strony dzień wolny jest fajny, bo faktycznie po wyczerpujących partiach można sobie chwilę odsapnąć, odpocząć i, i, na, i zregenerować te bateryjki, ale z drugiej strony ten dzień wolny dla wielu zawodników jest to wybicie z rytmu. Wybicie z rytmu, z takiej rutyny, że wiecie, wstajecie rano, się przygotowujecie, szukacie jakiegoś śniadania i tak dalej. Szukacie, no to do, do tego też dojdziemy. <laughs> Do tego też dojdziemy. Jest jakaś taka rutyna, w której żyjesz i w której trwasz i ten dzień wolny czasami potrafi z tej rutyny wybić, co może mieć przełożenie na, na, jakieś, na jakieś wyniki, bo no okej, no dobra, będziesz mógł sobie więcej pospać, będziesz mógł sobie zrobić wszystko to, na co nie miałeś czasu w trakcie w trakcie pozostałości turnieju, ale rozumiecie, o co chodzi, tak? Wybicie z jakiejś takiej rutyny, z takiego rytmu turniejowego czasami może zadziałać na niekorzyść, natomiast ja nie narzekam, bo u mnie dzień wolny był jak zbawienie, bo mogłem y, odpocząć faktycznie, y, zregenerować siły, pozwiedzać naprawdę piękną Czarnogórę. Y, No i druga połowa turnieju wyglądała naprawdę fajnie, więc widzimy jedna runda dziennie, wszystkie rundy poza ostatnią o godzinie piętnastej mają miejsce. E, tak, nic więcej do, do dodania tutaj nie mam. Tutaj widzimy, że o, patrzcie, że tu zakwaterowanie i pełne wyżywienie y, będzie w jakimś tam hotelu Europa cztery gwiazdki, ale hola hola, czy KosakChess będzie mieszkał w hotelu Europa cztery gwiazdki i tam płacił y, sto siedemdziesiąt euro za, za dzień za pokój? Nie, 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 nie. Nie, bo hotel Europa, moi drodzy, jest dla wybrańców. E, hotel Europa, moi drodzy, to jest miejsce, albo tak, no jeśli macie pieniążki, no to oczywiście możecie spać w super hotelu, mieć pełne wyżywienie, jasne, że tak. No ale mnie i Szparumena nie stać na, na taki, na taki wypad. Więc ten hotel jest to bardziej taka informacja dla, dla tych takich koksów. Z tego, co mi się wydaje, to w ogóle członkowie kadry narodowej, członkowie kadry narodowej mają faktycznie zapewnione miejsce w, w takim hotelu. Więc taki Radek Wojtaszek czy, czy Mateusz Bartel, o których będziemy rozmawiać, w takim hotelu mogą, myślę, że mogą nawet mieszkać. No ale takie chłopki, roztropki, ja, Szparumen, no i cała, cała banda innych graczy z Polski musi szukać zakwaterowania na własną rękę. No i my również, no i to jest już akurat standardowa zagrywka, tak? Ja tutaj nie narzekam ani nic, bo to na każdym y, turnieju, na którym nie możemy dostać warunków, tak sytuacja wygląda, że szukamy bookingu, szukamy jakiegoś apartamentu, fajnie byłoby, żeby nie był on za drogi, żeby był blisko sali gry. Taki też z Miłoszem znaleźliśmy.
piętnaście minut spacerem od sali gry. No i właśnie dlatego powiedziałem o szukaniu tego śniadania wcześniej, bo sprawa wygląda tak, że w trakcie tej rutyny no my jeszcze musimy pomyśleć o tym, co my zjemy, gdzie my zjemy, w jaki sposób. No teraz ja z tego, z tego miejsca jeszcze nie powiem, bo ja nie do końca wiem, jak prezentuje się gastronomia w tej miejscowości Eforie Nord, ale damy radę, bo zawsze sobie dajemy radę. No i co, widzowie, tu Visa Information, my wizy nie potrzebujemy do Rumunii, transport, to jest akurat jakaś nowość dla mnie, bo zawsze transport był, widzowie, koszt transportu był zawarty w, tych, w tej opłacie rejestracyjnej, w tym wpisowym. A tutaj z kolei akurat Państwo sobie życzą jeszcze dwadzieścia pięć euro za transport w jedną stronę z Bukaresztu do Eforie Nord, a że tam się nie da inaczej dostać, no to wszyscy lecą do Bukaresztu, no i wszyscy biorą transport od organizatora. Więc płacimy jeszcze dodatkowe pięćdziesiąt euro, no bo potem na lotnisko trzeba wrócić. Ale to są już kolejne dodatkowe koszta, z którymi nigdy się nie mierzyłem na... A to już będzie mój czwarty udział w Mistrzostwach Europy, z tego co liczę na szybko. Więc, no ale, no okej, no dostosowujemy się do tego. Co tutaj, moi drodzy, można jeszcze powiedzieć? Tu są jakieś takie małe duperele, to nie wiem, czy tym się będziemy przejmowali. Aha, tak, no będzie anti-cheating oczywiście, jakiś tam minimalny dress code też jest wymagany, że w krótkich spodenkach nie można przyjść, czy tam w jakichś klapkach, w czapce z daszkiem, w okularach, wiecie o co chodzi, no jakieś takie, taki podstawowy dress code ma być zachowany, że twoje ubranie ma być schludne, jeansy są, myślę, akceptowane. <laughs> Chyba komunikat cały przedstawiliśmy. Myślę, że od razu możemy przejść do listy startowej, tylko ja, przepraszam, pozwolę teraz siebie przenieść na drugi koniec. Ewentualnie może nawet, albo nie, dobra, na razie sobie zostawmy tak i kliknijmy sobie na yy, poll, widzowie, kliknijmy sobie na poll. Mamy tutaj więc wszystkich zawodników z, yy, z Polski, którzy wybier- wybierają się do, do Rumunii. Tak jak powiedziałem, mamy Radka Wojtaszka i mamy Mateusza Bartla, którzy... Oj kurczę, przepraszam za znikanie tej listy. Yy, którzy najprawdopodobniej yy, no, będą mieli zapewnione bardzo dogodne warunki. Możliwe, że Szymon Gumularz również, ale nie chcę tutaj siać plotek. Yy, jestem czwartym zawodnikiem z Polski, co jest dla mnie trochę yy, dziwne. Trochę dziwne, ale to może, nie wiem, może Kosak Chess swoje kwalifikacje podniósł, no ale raczej nie, no bo y, dużo, sporo, jakaś tam sensowna ekipa z Polski, z Polski zawsze jeździła. Nigdy bym nie powiedział, że mogę być czwartym zawodnikiem z Polski, ale to też pewnie dlatego na przykład taki Kacper Piorun nie wybiera się na Mistrzostwa Europy, no bo on już w pucharze, do Pucharu Świata się dostał y, z ubiegłorocznych.
mistrzostw. Mamy, zobaczcie, patrzcie, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt osiem, także bardzo zbici są tutaj Kosakowski, Heberla, Klimkowski i Malek. No tu niestety mamy tych trzech I M-ów. My wszyscy, czyli Janek, Janek i KosakChess, my wszyscy czekamy na, na ten kongres, kiedy się on odbędzie, żeby nam te tytuły przyznali. Jankowie czekają chyba z miesięcy pięć, ja już rozpoczynam czwarty miesiąc czekania, albo nie, ja właśnie nawet rozpoczynam piąty miesiąc czekania. A chociaż, dobra, grudzień, styczeń, nie, dobra, to czwarty miesiąc czekania rozpoczynam, bo marzec. Jankowie czekają miesięcy pięć, miejmy nadzieję, że ten kongres w końcu się odbędzie. Ja wybieram się na turniej z Miłoszem, z, z Miłoszem Jajogłowym Szparumenem, będziemy razem y, mieszkali, no i pewnie też większą część czasu spędzali. No ale mamy też zawodnika z naszego rocznika Radka Psyka, Kuba, Kuba Seman oczywiście, tak, mistrz świata do lat szesnastu, y, Jonasz Baum, aktywny zawodnik, bardzo, zobaczcie, dwa czterysta siedemdziesiąt z jedną normą na mistrza międzynarodowego. Yy, Krzysztof Raczek, też ostatnio bardzo aktywny gracz, mistrz Polski do lat osiemnastu, zdaje się, też yy, ubiegłoroczny. Yy, zawodnik, którego możecie kojarzyć z nickname'u Legit na, na Title Tuesdayach. Kuba Fus, który paradoksalnie znowu pojawia się na Mistrzostwach Europy, ale mówię paradoksalnie, nie będzie leciał z Polski, tylko ze Stanów Zjednoczonych, tam gdzie studiuje na uniwersytecie w Teksasie i tam ze swoją ekipą z Teksasu, którzy <laughs> z Teksasu na Mistrzostwach Europy. Kosak, co ty wygadujesz? Nie no, ale tak, no bo dużo studentów w tym Teksasie jest Europejczykami, więc ma to jak największy sens. Paweł Sowiński, oczywiście mistrz świata do lat czternastu. Patryk Cieślak też mistrz świata do lat czternastu. Aleksandra Malcewskaja, yy, tak, no to jest z tego co widzę najlepsza kobieta, bo tutaj mamy poniżej też Oliwię Kiełbasę. Yy, tak, no i mamy Bartka Turskiego, yy, Aleksandra Chnydiuka, tu widzimy za utytułowanych zawodników. Ostatni utytułowany zawodnik Andrzej Krzywda, yy, znany programista, yy, prowadzący fanpage'u from, in, from C M to International, Ma- nie, from dwieście, przepraszam, from dwieście to International Master. Yy, tak, więc ekipa z Polski jest w ogóle, zobaczcie, bardzo, bardzo liczna. Możemy przejść do listy startowej jako takiej. Tu z racji, że mam zaznaczonych Polaków, no to Polacy będą się wyświetlali na czerwono. Boguś. Boguś jest na y, pierwszym miejscu. No Boguś jest y, najlepszym rumuńskim szachistą, więc <laughs> no w sumie jako gospodarz y, nic dziwnego, że w Mistrzostwach Europy bierze udział.
Bogusia możemy kojarzyć nawet z filmiku na kanale, gdzie na Title Tuesday udało mi się go capnąć. Mamy Miszanika, Aleksieja Saranę, Van Foreest Jorden, Elianow, Sargsyan Shant, Daniel Darda. To są w ogóle te same, ci sami zawodnicy grają zawsze w tych mistrzostwach Europy. Daniel Jufa w ogóle z rankingiem dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery. To jest wow, to dla mnie jest jakiś bardzo duży wystrzał, bo Daniel Jufa, znany hiszpański arcymistrz, yy, zazwyczaj krążył w okolicach dwa tysiące sześćset, jak mnie ogrywał na turnieju w Marsylii, no to właśnie koło dwa tysiące sześćset miał. Nils Grandelius na ostatnich mistrzostwach Europy zremisowałem z nim. Jonas Bjerre, no zawodnika yy, prywatnie naprawdę bardzo sympatyczny człowiek, no ale muszę powiedzieć, że kojarzy, mam bardzo dobre wspomnienia z nim. Jak chcecie sprawdzić sami na własną rękę, no to dziewiąta runda ubiegłorocznych mistrzostw Europy. Mateusz Bartel z rankingiem trzydziestym trzecim, Gurel Edis, no to też pamiętamy go z rundy siódmej poprzednich mistrzostw, więc tutaj ci zawodnicy, o, Petrow Nikita to runda czwarta tych mistrzostw, to z tym gościem akurat mam z bardzo złe wspomnienia, <laughs> ale z kolei bardzo dużo wniosków, bardzo dużo rzeczy mnie nauczył. No i jak zjedziemy sobie dalej, no to gdzieś w pierwszej setce jest tutaj zbiorowisko Polaków. Kosakowski, Heberla, Klimkowski, Malek, Kuba Seman gdzieś tam też dobija do pierwszej setki. Ogólnie wszystkich zawodników, jak możemy zobaczyć, mamy około czterystu. Więc tak jak powiedziałem, to, że nie ma żadnych limitów dotyczących zgłoszenia, to, że nie ma żadnych limitów dotyczących rankingu i tak dalej, wcale nie oznacza, że tutaj mamy kilka milionów graczy, bo to wpisowe jest po prostu duże. No a też zobaczcie, zapłacicie tysiąc euro, znaczy tysiąc złotych wpisowego, zapłacicie za zakwaterowanie, za przelot, no bo tam też trzeba się dostać. Wydacie kilka tysiaków po to, żeby dostać jakieś bęcki, no to, no to też nie, nie o to chodzi, co nie? To też nie o to chodzi. No zależy kto co lubi, tak? No bo nie, nie, nie mnie tam oceniać. Ale jak ktoś lubi szachy, to myślę, że to jest super sprawa, no bo to dla pasjonatów szachów, myślę, to jest super sprawa, żeby pojechać na ten turniej, zobaczyć się z tyloma naprawdę fantastycznymi zawodnikami, no z czołówką światową, tak? No przecież Radek Wojtaszek, sekundant Ananda, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt w piku, no to my tutaj mamy takich, takich zawodników na liście. Nils Grandelius, sekundant Carlsena. To być w jednej sali z tymi wszystkimi gwiazdami, no to myślę, że dla pasjonata szachów to jest jak raj. Zobaczyć, jak oni grają, jak sobie radzą, jak w ogóle wygląda organizacja całego tego turnieju, to w takiej, z takiej perspektywy rozumiem. No ale jeśli ktoś na przykład ma piątą kategorię szachową, no i chciałby się sprawdzić, zobaczyć, jak mu pójdzie na Mistrzostwach Europy, bo yy, wygrał kilka rapidów na Chess kropka comie, no to prawdopodobnie inwestycja na taki turniej to jest jeszcze odległa perspektywa. Nie polecałbym.
No i co, widzowie? To jest runda zero, krótkie przedstawienie wszystkiego, co się tutaj dzieje. My jedziemy walczyć w piątek, kiedy to widzicie, prawdopodobnie jestem w trakcie podróży do Bukaresztu i z Bukaresztu do tej miejscowości Eforie Nord. Wszystkie potrzebne linki, czyli linki do wyników, do regulaminu, jeśli byście chcieli sprawdzić to też na własną rękę. Link do transmisji siłą rzeczy jeszcze nie będzie, no bo ona nie wystartowała, ale link do transmisji w, tra- w trakcie rundy pierwszej już na pewno się pojawi. Także co? Jakie są moje oczekiwania? Absolutnie żadne. Chciałbym tam zagrać naprawdę na luzie, chciałbym zagrać dobrze, chciałbym zaprezentować się z dobrej strony, ale nie mam wobec siebie żadnych oczekiwań. Wiem, że ta strategia w moim przypadku się często dosyć sprawdza, więc będę ją podtrzymywał. Brak oczekiwań pomaga ci, nie możesz się zawieść, jak nie masz żadnych oczekiwań, bo jak ci nie pójdzie i nie miałeś żadnych oczekiwań, no to spoko, no, scenariusz się spełnił, ale jeśli dobrze ci pójdzie, nie mając żadnych oczekiwań, no to możesz się tylko i wyłącznie ucieszyć. Więc tak do tego podchodzę i z tego miejsca zapraszam już Was na, na sobotę albo na niedzielę. W sumie zobaczymy jeszcze, kiedy, kiedy ja zajmę się wstawieniem tej analizy z rundy pierwszej. I do usłyszenia, widzowie. Widzimy się już w Rumunii. Trzymajcie się.